W Miejskiej Bibliotece Publicznej w Gliwicach otworzono wystawę Światło w przestrzeni rzeźbiarskiej, prezentujące pracę profesora Krzysztofa Nitscha.
Bardzo się ucieszyłem, że tyle ludzi się tu stoi. Lubię kontakt, lubię dialog z człowiekiem, lubię dawać prezenty. Moje prezenty to są rzeźby. I o ile ten dialog i kontakt jest z człowiekiem, to daje jakiś rezultat, bo to jest bardzo ważne. Jak tego dialogu nie ma, nie może być żadnych podziałów. Sztuka tego nie uznaje.
Ta wystawa jest związana z potrójnym jubileuszem, mianowicie pan profesor świętuje 55-lecie pracy artystycznej, 55-lecie praktyki zawodowej i 75-lecie swoich urodzin. Także potrójna okazja, potrójny jubileusz wielkiego gliwiczanina.
Chcę pokazać moją drogę, stąd układ kompozycyjny i wybrane prace są pod tym kątem wybrane. One pokazują pewny rozwój, albo nawet zatrzymanie, albo ktoś powie i drugą stronę.
Całe swoje życie poświęcił rzeźbie, łączy pracę zawodową i swoje pasje między Krakowem a Gliwicami. W Gliwicach jest związany z Gliwickimi Zakładami Urządzeń Technicznych, gdzie, jak wiemy, powstają wielkie, wręcz monumentalne dzieła, pomniki, a także ma swoją pracownię w Gliwicach Sośnicy, którą sam urządził, sam prowadzi.
Tym się różnię w świecie, że nie należę do ludzi, którzy dają elementy do odlewu i tak dalej. Proces twórczy, który ciągnie się później łącznie z odlewnią, jest bardzo istotny, ponieważ w tym procesie odkrywamy nowe zjawiska. I tym się charakteryzuję od innych moich kolegów, że nie wchodzą w tą ciężką harówę jeszcze w odlewni. Ja wydobywam pewne rzeczy łącznie w formie, to jest wydobywanie, ta artystyczna ciągłość jest od początku do końca. Ja nie jestem odlewnikiem w sensie, że komuś odlewam. Ja to robię dla siebie.
Serdecznie zapraszamy do Biblioteki Centralnej przy ulicy Kościuszki 17. Wystawa będzie codziennie czynna w godzinach otwarcia biblioteki, a przy okazji serdecznie Państwa zapraszam na 3 spotkania, które w lutym odbędą się tutaj w przestrzeni biblioteki. Będą to spotkania z mistrzem w formie spotkania autorskiego wykładu. Będą to poniedziałki o godzinie 18 i zapraszam do biblioteki 12, 19 i 26 lutego bieżącego roku.